Jo, siemanko, witam was w moim odcinku w Minecrafcie. Dzisiaj jest ze mną Olek. Przywitaj się. Siema, siema. Pograłem sobie y, trochę w Bedwarsy. I nie tylko, może jeszcze Skywarsy coś tam pykniemy. Zobaczymy. Kto beda chroni? A mi się nie chce.
Drugi to ja.
<laughs> Ja mogę speed bridge'em. Ui. Ale to drewno się długo niszczy. Mm, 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 mm. Pójść na zielonych czy pod jaksi? A co kupiłeś? <laughs> Szybko! To już tam zabuduj, już tam nie marudź. Dziecioku. Co to za kopalnia to są? I co? Nawet nie waż się wejść, Piotrek, do mojego pokoju. Kiedy refa? A, dobra, zaraz. Diamenciki dwa sią. Kupić refa, czy coś tam innego? Refa. Chodź do zielonych. No takie nie ogar, są takie małe, takie, takie, takie. Dobra, czekaj, ba. Czekaj. Chodź, bo w górę się buduj, w górę. Ja też nie mam. Została mi parę. To idź szybko, a ja tu się nimi zajmę. Żule! <laughs> No Boże! Jeszcze jak spadałem, to nagle łóżko twojej drużyny zostało zniszczone. Meh.
Jezus, nie no,
A ty żyjesz? Żyjesz?
no żyję.
No żyję, ja się tylko pytam. A my gdzie mamy łóżko? Tak się spytam, kto nam zniszczył łóżko? A czerwony debil. A już nie żyjesz. O Boże. Czerwony. Czerwony. Ja też. Da, dawaj, obstawiamy, kim je będziemy. Ja mówię, że będziemy e, czerwonymi, czerwony. Kurne. No dosyć e, różowy i czerwony taki dosyć mm, bliski kolor.
A ja idę na tych yy, grubasów pospolitych. Dawaj, idź na tych grubasów pospolitych. Dawaj, bo my trade beda nie chcemy. To w kogo ty nawalasz, Izę? Ja niszczę. Jednego zepchnąłem, a drugi mnie zepchnął.
Ej, teraz widzę, że one się na nas będą tylko brali.
Ale nie, bo ten, yy, ten, no, no. On jeden tylko został, to on jest na easy. Za żul z Biedronki. On myśli, że jest fajny. Matka go po nocach niego. Coś mu w życiu nie wyszło. No i dobrze. No i dobrze. No jak? Mów mi, czy yy, morscy i pomóż. Co ty myślisz sobie, morski? No chodź tu. Bierz morskiego, ja zbieram diaksy. Bierz go. Bierz pospolitusa.
Pospolitus.
<laughs> Słyszałeś, zesrał się. Żyd? Spadaj. To jest Żyd? Żydów trzeba tępić. Nie! Bo to Paweł będzie skakał. No, daj, daj, daj. Dziękuję. <laughs> Posiedzisz sobie przy generatorach, to sobie nazbierasz.
siedem godzin na tym i tak zabiera.
Od razu tam zabieranie, no. Czerwoni nie żyją, to niebieskich trzeba zniszczyć. Kto? No mów, że ktoś do nas idzie. Chyba że ja głuchy jestem.
To mów głośniej, ojej. Kurde, ja mam za.
Ej, kolejny idzie.
No to mów! Boże.
Ej,
No idę, idę, już tam nie narzekaj. No jak idzie, to go bierz! To co kłamiesz? O, dobra. E, zasłużyli sobie. Chodź, e, chodź na niebieskich pójdziemy. E, niebiescy. Co oni tam robią z tym łóżkiem? What the fuck? No to. A oni idą tam do nas? Ale morscy zaraz giną. Pewnie się teraz rzuty. Pff. Myślałem, że spadłeś. Tej nuty. Bum szakalaka. O! Bum szakalaki. Ja też nie wierzę, więc kupuję tyle fireballi. No nie, nie rób good bridge'a, bo się wywali. Czekaj, tak? Bum. Tak? Bum. No i tak. Bum. E, bo oni mają potem endstone, a ja sobie... Ja nie wiem. E, no, e, i, miałem firebola. Ja sobie kupuję e, łuk z mocą jeden. Tylko że te... Teraz jeszcze potrzebne mi na niego są strzały. No to da. Ciebie jeszcze tam powysadzać tymi fireballami. Ja mam łuk. No nie! Co jest? A ja miałem łuk, nie. Nie. Kto mnie w ogóle tak... Y... Dobra, morskich tępić trzeba jak robali i grubasy pospolita. Grubasy, maka. Jest... Y... <laughs> Dosłownie jestem w czarnym miejscu. Ale to się długo niszczy. To dalej niszcz.
nie, nie,
No bo słaby jesteś. Ja już patrz jakiego God Bridge'a odwalę. Nie, dobra, nie umiem God Bridge'a. Ale Speed Bridge'a tak. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu cię przestałem. No nie chodź tutaj, grubasie. Idź do nich, idź do nich, idź do nich. Kurde. Grubas. U, I, U, A, A, J, J, Bita, U, I, U, A, A. Co tam? Różowi. Tam przyszli, widzisz? Tam jest różowy i po bedzie macie. <laughs> Jak mi przykro. U, I, U, A, A, J, J, L, Bita. U, I, U, A, A. Jestem Gabryś. Gabryś, miło mi. U, I, U, A, A, J, J, L, Bita. I ja na joysticku sobie nie walam. Joysticzek. Do żółtych idź. Aportuj. Przynieś mi żółtych łóżko. Yy, po prostu grzyb. No grzyb taki. Szkoda, że go pomiędzy nogami nie masz. <laughs> Co tu się dzieje? A.
Trzeba wstawać.
Tak. Trzeba wstawać, rada pracować, żelazo zdobywać. Ja, ależ skąd? Ależ skąd? Zobaczmy, kto wygra wojnę. Zieloni. Żelazo topi się, a ten gość mówi coś, o co mu chodzi. Ktoś tu pisuje mnie. Nie gada co chce. A ten gość mówi... Ej, chodź, e, e, chodź, e, po, idź, e, buduj się do tych, do, e, no wiesz, do. <laughs> Daj różowy, bierzesz go. Grzeczny różowy. No debilu, dwa diaksy miałem.
Nie gada co chce. Nie! Spadł.
Jesteście
No czerwony idzie, nie widzisz? No twoją starą. <laughs> Czerwony. Gdzie jest ten grubas? O, zabierz go. <laughs> Hopsa! Hopsa. Hop, kurde. Wy tego nie widzieliście. Ja umiem skakać, ja pan Paweł. Ja jestem niczym pan Paweł. Bo to Paweł będzie skakał. Tutaj metr osiemdziesiąt, a jest wysoko, nie? Bliska. Może zobaczycie z bliska. Jego stan techniczny za... Czekaj, ja idę do tych. A to po co mi? Idź tam. A ja idę, y, y, no, y, po twoją matkę, babkę, prababkę, dziadka. Nie masz dziadka, to pradziadka.
pokazać, że rzecz, którą
Ło! Nie zauważyłem ciebie. No właśnie. Bo nie zauważyłem go. Chciałem y, sobie kupić kilof. Dzwońcie, pytajcie. Raz po raz. Idealny stan. Dziś. Kurde, kurde. Janusz i... No chyba twój stary. <laughs> Idealny stan. Nie, nie pytajcie się mnie, co robię. Yy, o, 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 o. Dlaczego lecę z drewniakiem? Po prostu yy, zirytowali mnie ci. Mam rzadko, yy, mam rzadką rzecz twojego starego? Nie, co to jest? Nożyca. Nederowa brodowka, nara. Hm. Ej, bo tam są ten, e, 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 tam jest ten grubas. No tam jest ten żulek, ogólek, kiełbasa i sznurek.
O Boże, ja już mam trzydzieści cztery złota. What the fuck? Sioni, idziemy cię zabić, bo nas irytujesz. Zabij go! Dalej, szybko kupuj tam diaksowy kilof. Idealny stan. Dziś Paweł będzie skakał. Ja się tutaj w ich bazie schowam. Z bliska. Może zobaczycie z bliska. Jego stan techniczny. Dzwońcie, pytajcie. Czekaj, ja się tutaj chowam przed... Ja jestem u nich w bazie, ja się u nich chowam. Cześć? Z bliska. Może zobaczycie z bliska. Jego stan techniczny zajebisty, dzwońcie, pytajcie. Idziesz? Co oni obsydian mają? Czekaj, bo im obsydian zniszczyłam i dobrze im tak. Twój stary. Ja chcę sobie refa. Ja sobie refa zjem. Nie, bo ni będą nie mają. <laughs> No, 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 no. Chodź na twoją starą. Wow! Po co nam to? Jak mi zniszczysz, jak mi zniszczysz, to cię skikuję. Daj, buduj się obsydianem. <laughs> Nie niszcz mi, nie niszcz, bo to jest wełna. Ja bym i tak nie zdążył ci tego <laughs> zniszczyć. A damy już jakiś szczyl. <laughs> Siema, szczylu. <laughs> Hej, Niu. Nie potrzebuję tutaj tego obsydianu. Idziemy? Czekaj, bo ja sobie jeszcze jak to się... O Boże, ona dziesięć obrażeń zadaje. No chyba twój sta... Twój stary ci pomoże na luzie. A, ktoś do mnie idzie! A nie, ty chyba umarłeś. A dobrze ci tak. <laughs> Nie. Nie widziałeś tego na serio? Nie widziałeś tego? Dzień dobry. To on jest? <laughs> Co? Już, koń już kończymy. Nie, już tego nie wygram. Nie, oni się ledwo co poruszają. Kurde! Nie, bo Headwarsy za długo trwają. Możemy tak na koniec zagrać Skywarsy. Taka końcówka. Gdzie są Sky? To na koniec. Czemu się nagle tepnąłem do tego? Siema, siema. Bum, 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 bum. <laughs> Pokaż, pokaż, pokaż. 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 <laughs> No chyba twój stary. No, aaa! To ma jeden, a to ma trójkę, to to jest lepsze. Z bliska.
Porobiłem go jajkiem. Ja go porobiłem.
Siema.
Dawaj, o, idziemy.
Hona solo.
To na solo.
<laughs> No.
Ja im za łeb.
<laughs>
Zdrowie. Spadła leniucha.
Jest tu jeszcze jakaś skrzynka? Tu może coś jest? Powiedz mi, że żyjesz. A, tylko muszę ich tutaj zniszczyć. Dobra, już to mam na was wywalone. Jednak nie, co ty sobie myślisz? Uh. Że jest dobre. On sobie tak mówi, <laughs> jestem mistrzem, jestem mistrzem, Ziutek jeden. Ziutek, chodź do nogi, Ziutek. Nie, zły Ziutek. Zły. No i co teraz zrobisz? No nic nie. <laughs> Trudno. <laughs> Nie wejdzie tu. Dobra. Oła, jeszcze był tam jeden. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Jeszcze jungurger. Ger, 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 ger. I Hiszpa. O Boże. Ale śnieżek. Kurwa, widzisz mnie? Twoją starą widzę przez okno. Kie... Ta. Ło! Ło! Kurwa! A na Sky y, Warsach jesteś? Ale... A na lobby Skywarsach? Czemu w Bedwarsach jesteś? Gdzie tam jesteś, chłoptasiu głupi? Nie ma ciebie. To w zniszczeniu łóżek. No jest ono. Top wygranych duo. No ja cię nie widzę. Ja cię nie widzę. Ale jestem tutaj, przy tej, gdzie był y, początek. Czekam na ciebie, Kajeriku.
Ja stoję przy
Ale nie wiem, gdzie to jest. No chodź tu do mnie. No tam, gdzie się witaliśmy, kurna. Nie macie tu. Tak, kur... A gdzie? Na lobby bedach jestem.
Dobra, to chodź.
No to lobby w bedach jestem. No chodź tu do mnie. No to chodź tam, gdzie się witaliśmy. To tam się też pożegnamy. No chodź tu!
Jestem.
Nie macie. No jestem tu, lobby, czekam na ciebie. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.